Maciej Piętak, kłaniam się nisko. Czas na przedstawienie, ile zarobiły polskie zespoły w tegorocznej edycji europejskich pucharów. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie materiały Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Tomaszowi Fickowi, Stanisławie Dziewulak oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście, a teraz przejdźmy już do głównej części materiału. Wszystkie cztery nasze zespoły awansowały do fazy ligowej Ligi Konferencji i w niej za udział w fazie ligowej otrzymuje się co najmniej 3 170 000 euro, bo taka jest kwota, można powiedzieć, startowa. To jest kwota za udział w tych rozgrywkach. Jeśli chodzi o kolejne bonusy, no to dostaje się je za liczbę rozegranych dwumeczów w europejskich pucharach i za każdy dwumecz dostaje się 180 tysięcy euro. I tutaj nie ma znaczenia, czy chodzi o dwumecz w Lidze Mistrzów, czy w Lidze Europy, czy w Lidze Konferencji. Liczy się po prostu to, ile meczów dana drużyna rozegrała. Dlatego Legia dostała dodatkowe 700 tysięcy euro, a Lech, Jagiellonia i Raków, które zaczynały od drugiej rundy, dostały po 530 tysięcy euro. I tutaj nie ma znaczenia, że Lech zaczął w Lidze Mistrzów, a Jagiellonia i Raków w Lidze Konferencji. Te trzy zespoły dostały tyle samo. Jedyna różnica byłaby wtedy, gdy któraś z ekip doszłaby do czwartej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, no ale wtedy wiemy, że nie zagrałaby w Lidze Konferencji, tylko w przypadku porażki w Lidze Europy, a w przypadku zwycięstwa w Lidze Mistrzów i wtedy za udział w czwartej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów jest kilka dodatkowych milionów do budżetu. Kolejną rzeczą, za którą polskie kluby otrzymują dodatkowe pieniądze, jest tak zwany market pool i tutaj sprawy są nieco bardziej skomplikowane. Mianowicie UEFA ma swój ranking krajów, które najbardziej przyczyniają się do tego, że kluby zarobią za sezon w europejskich pucharach taką, a nie inną kwotę i niektóre państwa płacą po prostu za pokazywanie meczów więcej. I tutaj ten ranking nie ma zupełnie powiązania z tym, jak wygląda ranking za na przykład, nie wiem, ranking krajowy UEFA, ranking dziesięcioletni, ranking klubowy, bo na przykład Niemcy są przed Anglią w tym rankingu. Polska w tym rankingu jest dosyć wysoko, może nie jest to top, nie wiem, 5, ale W top 10 myślę, że nasz kraj się na spokojnie znajdzie i dzięki temu polskie kluby mogą liczyć na ciut więcej, jeśli chodzi o no właśnie pieniądze z tak zwanego market pool, przy czym w to wlicza się także pięcioletni ranking, to znaczy jest tworzony inny kolejny ranking, gdzie za każde miejsce, im wyższe miejsce, tym więcej dostajesz i tym więcej to w tym przypadku 63 tysiące euro, plus minus. I właśnie tworząc ranking patrzymy w tym przypadku na market pool, które miejsce zajmują polskie kluby i inne zespoły, oraz patrzymy na pięcioletni ranking i później sumujemy punkty zdobyte właśnie za to, które miejsce zajmuje dana drużyna w pięcioletnim rankingu oraz w market pool i na podstawie tego układamy ranking i dlatego właśnie te zarobki wyglądają tak, a nie inaczej, co już Państwu przedstawiam. Mianowicie Raków dostał z market pool 1 100 000 euro, przynajmniej na ten moment. Jagiellonia plus minus 1 400 000 euro, Lech 1 700 000 euro, a Legia 2 miliony. I te różnice wynikają z dwóch rzeczy. Po pierwsze z tego, że właśnie Legia jest w tym rankingu pięcioletnim przed Lechem, Lech jest przed Jagiellonią, a Jagiellonia jest przed Rakowem. A ponadto jeśli chodzi o market pool, no to wszystkie cztery zespoły znajdują się w tym rankingu za sam market pool, nie chodzi już o ranking pięcioletni, obok siebie, ale Legia jest przed Lechem, Lech jest przed Rakowem, a Raków jest przed Jagiellonią, bo jeśli chodzi o zespoły z tego samego państwa, to patrzymy na to, która z ekip wystąpiła w jakiej fazie grupowej bądź fazie ligowej europejskich pucharów. No i Legia wystąpiła trzykrotnie w fazie grupowej bądź fazie ligowej, za co dostała 4 punkty. 1 punkt za Ligę Konferencji, 2 punkty za Ligę Europy. Lech zagrał w Lidze Europy i w Lidze Konferencji, za co otrzymał 3 punkty. Raków tylko w Lidze Europy, więc 2 punkty i Jagiellonia tylko w Lidze Konferencji, więc 1 punkt, ale to, że Jagiellonia akurat wypadła najsłabiej, jeśli chodzi o market pool, nie oznaczało, że dostała najmniej pieniędzy, bo właśnie dzięki temu, że była wysoko w rankingu pięcioletnim, no to dostała 300 tysięcy euro więcej od Rakowa Częstochowa i to są kwoty przybliżone, bo jednak żeby przeanalizować inne drużyny, a raczej polskie ekipy na tle innych drużyn, to potrzebowałbym do tego znacznie więcej czasu, żeby określić dokładną kwotę, no ale plus minus można powiedzieć, że polskie kluby zarobią z market pool od miliona do 2 milionów euro. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, no to warto odnotować dziesięcioletni ranking. Myślę, że Jeśli interesujecie się albo interesowaliście się rankingiem UEFA, to mogliście o tym usłyszeć. Co to dokładnie jest? To jest taka rzecz, którą UEFA stosuje wyłącznie do wypłacania pieniędzy. To nie ma związku z aspektami sportowymi, to znaczy, że ktoś jest wysoko w dziesięcioletnim rankingu, to ma rozstawienie. Nie. Tutaj chodzi tylko o to, że na podstawie tego dziesięcioletniego rankingu polskie kluby i inne kluby oczywiście też mogą dostać więcej lub mniej pieniędzy i z tego dziesięcioletniego rankingu wynika bezpośrednio, że polskie kluby dostaną odpowiednio Raków 100 tysięcy euro, Jagiellonia 400 tysięcy euro, Lech 500 tysięcy euro i Legia 700 tysięcy euro. No i zostaje nam jeszcze jedna rzecz, za którą polskie kluby na ten moment otrzymały pieniądze, mianowicie chodzi o zajęte miejsce w fazie ligowej Ligi Konferencji. Za każde miejsce, im wyższe miejsce, tym więcej polski klub dostanie. 36, czyli ostatnie miejsce, to 28 tysięcy euro, natomiast każde kolejne to kwota zwiększa się o 28 tysięcy, czyli na przykład 35 miejsce to już 56 tysięcy, 34 miejsce to już 84 tysiące i tak dalej, i tak dalej, więc warto walczyć o jak najwyższe miejsce, bo to wiąże się z dodatkowymi pieniędzmi. Ponad 100 tysięcy złotych można zająć, zajmując o jedno miejsce wyżej, więc myślę, że warto walczyć, warto się starać. No i to tyle, jeśli chodzi o aktualne pieniądze polskich klubów. Legia zarobiła na ten moment plus minus 6 milionów 600 tysięcy euro, Lech 5 milionów 900 tysięcy euro, Jagiellonia 5 milionów 500 tysięcy euro, Raków 4 miliony 900 tysięcy euro. I teraz jedna istotna rzecz. Mianowicie za każde zwycięstwo w fazie ligowej Ligi Konferencji może polski klub otrzymać dodatkowe 400 tysięcy euro. W przypadku remisu może otrzymać dodatkowe 133 tysiące euro. Jest przeznaczona jakaś tam pula na liczbę zwycięstw, liczbę remisów i jeśli remisów będzie na tyle mało, no to pamiętacie Państwo, jak mówiłem, że 28 tysięcy za 36 miejsce, 56 tysięcy za 35 miejsce i tak dalej. Wtedy te pieniądze nierozdysponowane za remisy będą przekazane, przeznaczone na zwiększenie kwoty za dane miejsce i być może na przykład za 36 miejsce kluby dostaną nie 28 tysięcy, a 30 tysięcy euro, za 35 miejsce 60 tysięcy euro i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast jeśli chodzi o kolejne bonusy, no to one są za zajmowane miejsca, w takim znaczeniu, że jeśli któryś z polskich klubów będzie w top 8, to dostanie dodatkowe 400 tysięcy euro, a jeśli któryś z polskich klubów zajmie miejsca od 9 do 16, to dostanie dodatkowe 200 tysięcy euro. Są też dodatkowe bonusy za awans do 1/16 finału, 1/8, 1/4, półfinału, finału i za zwycięstwo. Więc no, zakładając, że polski klub wygra rozgrywki Ligi Konferencji, no to może liczyć na dodatkowe plus minus 12 milionów 600 tysięcy euro za same bonusy. Natomiast no i jeszcze może liczyć na dodatkowe 2 miliony 800 tysięcy euro, jeśli wygra wszystkie mecze, czyli zakładając, że na przykład Legia wygra wszystkie spotkania w Lidze Konferencji, no to może wygrać 22 miliony euro na boisku. No i oczywiście dodatkowe trofeum i udział w fazie ligowej Ligi Europy, bo taka jest nagroda sportowa za wygrane rozgrywki. I to wszystko, co chciałem przedstawić. Maciej Piętak, kłaniam się nisko. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli ten Wam się podobał, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Tomaszowi Fickowi, Stanisławie Dziewulak oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście i do usłyszenia.